O osiemnastej trzydzieści sześć do stanowiska kierowania Straży Pożarnej w Dzierżoniowie wpłynęło zgłoszenie, że najprawdopodobniej doszło do utonięcia tutaj na zbiorniku wodnym w Bielawie. Automatycznie na miejsce zostały zadysponowane dwa zastępy, w tym jeden przystosowany do ratownictwa wodnego podstawowego. Zostali powiadomieni płetwonurkowie z Wrocławia, którzy również zostali tutaj zadysponowani. Nasze działania polegały na przeszukiwaniu miejsca, w którym najprawdopodobniej mógł znajdować się poszkodowany. Działania trwały tylko z zewnątrz, ponieważ nie posiadamy w Dzierżoniowie płetwonurków. W związku z tym penetrowaliśmy tylko przy pomocy bosaków, łodzi. Na tą chwilę no, udało się nam odnaleźć poszkodowanego. Okazało się, że jest to dwudziestosiedmiolatek, mieszkaniec Bielawy. Z tego, co tutaj pomoc medyczna stwierdziła zgon. Wrocław dojechał na miejsce, ale ich działania już nie były potrzebne.
Jak najbardziej. Jak coś tutaj.
Dzierżoniów na odbiorze. Stoimy na dwadzieścia dwa. Yy, mamy, mamy topielca. Jak zrozumiałeś. No prawidłowo. Będziemy musieli poczekać, jest zlokalizowany.